Noc ma się ku końcowi. Wstajesz z łóżka, zanim wstanie twoja rodzina. Ubierasz się, śniadanie, auto, parking, hala produkcyjna. Na tobie spoczywa odpowiedzialność za dostawy materiałów, półfabrykatów, produktów. Rynek coraz trudniejszy. Wszyscy wywierają presję. Twoi klienci wywierają presję. Twój szef wywiera presję. On także jest pod presją swojego szefa. Oczekują od ciebie lepszej jakości, ale koszty nie mogą wzrosnąć. Oczekują, że koszty będą niższe, ale jakość musi zostać wciąż taka sama. Oczekują większych ilości przy tym samym czasie pracy. Wszyscy mówią ci, że musisz być jeszcze lepszy, ale nikt nie powie ci, jak to osiągnąć. Pytasz swojego szefa, on odpowiada, że to twój problem. Pytasz współpracowników, oni także nie zawsze wiedzą. Rozmawiasz ze swoimi dostawcami i usługodawcami. Nikt ci nie słucha, nikt nie rozumie twojego problemu, nikt nie czuje się odpowiedzialny, nikt nie chce ci pomóc, ale wszyscy chcą ci coś sprzedać. Przychodzi noc, a ty nie możesz zasnąć. Pytasz się, czy świat nie byłby lepszy, gdyby znaleźli się ludzie, którzy potraktują mój problem tak samo jak ja. I gdy zaczynasz śnić, w twoich snach pojawiamy się my. Nasze obietnice nie pozostają bez pokrycia. Nasze narzędzia służą ci tak długo, jak zapewnialiśmy. Przychodzimy do ciebie, wsłuchujemy się w twoje potrzeby. Zastanawiamy się nad twoimi problemami, uprzedzamy je. Oferujemy rozwiązania, zanim ty dostrzeżesz problem. Jeśli ty nie możesz dobrze spać, my również nie zmrużymy oka. Chcemy być twoim najlepszym pracownikiem. Gdy pukamy do twoich drzwi, powinieneś pomyśleć, wszystko będzie w porządku. Nie poddajemy się, dopóki nie spełnimy twoich oczekiwań.